Od bohaterek mojej najnowszej książki Co chcesz powiedzieć światu możemy nauczyć się wszystkiego. Czułości, wrażliwości, odwagi, tolerancji, miłości. To są te najpiękniejsze rzeczy, które nas spotykają w życiu. To są te najpiękniejsze wartości. I czasem potrzebujemy jakiejś historii z drugiego krańca świata, żeby się w niej przejrzeć i żeby zrozumieć, że tak naprawdę to, o czym opowiadam w książce Co chcesz powiedzieć światu, to są wartości uniwersalne, które dotyczą każdego człowieka na świecie. Było wiele książek, które wpłynęły na mnie, na to, kim jestem, jak postrzegam świat, które rozbudzały moją wrażliwość, ale taką pierwszą książką, która absolutnie mną wstrząsnęła, to jest być może w kontekście Uniwersytetu Jagiellońskiego jest to trochę zabawne, że właśnie o niej powiem, ale to była książka o psie, który jeździł koleją. Pamiętam, że nie mogłam pogodzić się z tym, jak ta książka się kończy. Czytała mi ją moja mama i miałam do niej wielki, wielki żal, że nie wymyśliła innego zakończenia, bo ja potwornie rozpaczałam po przeczytaniu, po wysłuchaniu tej książki. Ale uświadomiło mi to kilka rzeczy. Po pierwsze, że życie takie po prostu jest, że są różne sytuacje, czasem trudne i trzeba sobie z nimi radzić. A po drugie, że książka ma wielką moc, że słowo pisane ma wielką moc i potrafi do głębi nas poruszyć. I właściwie chyba od tego momentu zaczęła się moja wielka miłość do książek i do pisania właśnie. Od młodych ludzi możemy się nauczyć bardzo dużo. Ja wierzę, że lepiej jest słuchać niż mówić w kontakcie z młodymi ludźmi. Nie próbować ex cathedra wygłaszać mądrości życiowych, które często do dzisiejszego świata już nie przystają tak dobrze, jak bywało to parę dekad temu. Więc mam bardzo otwartą głowę i chłonę i chcę się od Was dowiedzieć tego, co dla Was jest ważne. Chcę Was usłyszeć. Nie tylko słuchać, ale usłyszeć. Dać Wam możliwość mówienia głośno, pełnym, pełnym głosem. Dlatego też stworzyłam projekt Młode Głowy, otwarcie o zdrowiu psychicznym, żeby młodzi ludzie nareszcie mogli się wypowiedzieć, co jest dla nich ważne, co daje im skrzydła, a co im te skrzydła podcina. Więc wierzę, że młodzi ludzie naprawią wszystko to, co moje pokolenia i poprzednie pokolenia, to co my zrobiliśmy źle, że wyciągniecie wnioski i pójdziecie dalej.
Bardzo bym chciała, żeby wszyscy młodzi ludzie mieli siłę i odwagę, żeby być sobą. To jest czasem bardzo trudne. Wymaga pójścia pod prąd. Czasem oznacza, że narażamy się na śmieszność. Czasem nam się coś nie udaje. To jest normalne i ludzkie. Czasem błądzimy. Ale żebyście wciąż mieli tę głęboką wiarę, że warto i że nie warto się poddawać. Ale ostatnią rzeczą, którą chciałabym zrobić, to dawać Wam rady. Bo myślę, że więcej mogę się od Was nauczyć, słuchając Was, niż radząc. Jedyne, co mogę powiedzieć, to róbcie swoje. Marzyłam o tym, żeby zostać lekarką. Bardzo chciałam pomagać ludziom, chciałam leczyć. Marzyłam o chirurgii. Wydawało mi się, że to jest taki zawód, w którym będę czuła się spełniona. Tak się stało, że jestem dziennikarką <laughs> i to nie z wykształcenia, ale z powołania. Traktuję to jak misję. W jakimś sensie mam wrażenie, że leczę trochę ten świat, tylko że inaczej. A ponieważ zawód dziennikarki też już mi przestał w którymś momencie wystarczać i chciałam być dalej z moimi bohaterkami, z moimi bohaterami i chciałam im towarzyszyć i chciałam mieć poczucie, że mogę realnie zmienić czyjeś życie, nie tylko opowiadając o tym życiu innym i nagłaśniając jakieś tematy i problemy, ale też przede wszystkim chciałam mieć możliwość dania komuś skrzydeł i wpływania na czyjeś życie, także poprzez moją pracę w fundacji. I tak oto powstała Fundacja Unaweza, co w dokładnym tłumaczeniu z języka Swahili znaczy you can, czyli możesz. A rzecz w tym, że razem możemy więcej. No właśnie to jest mój czas wolny i właśnie odpoczywam, no bo przecież nie robię tego dlatego, że jest to mój obowiązek zawodowy. Jestem tu, bo chcę, bo jest to moja przyjemność i tak właśnie spędzam czas wolny, spotykając się z wami, słuchając was, doświadczając. I to jest dla mnie po prostu wielki przywilej, że tak mogę spędzać ten mój wolny czas. Ale oczywiście, czy lubię chodzić w góry, nurkować, podróżować a czasem po prostu leniuchować? Tak, oczywiście, że tak. Największym wyzwaniem dla mnie było to, żeby stać się osobą prawdziwie odważną.
Nie urodziłam się taka, więc wiem, że odwagi się można nauczyć. Ale nie takiej odwagi, która wiąże się z tym, żeby skoczyć ze spadochronem, czy wspiąć się na Mount Everest, czy przejechać Rajd Dakar, bo wierzę, że prawdziwa odwaga to jest pokazywanie tego miękkiego podbrzusza, że prawdziwa odwaga to jest wrażliwość, to jest czułość, to jest bycie ze sobą naprawdę blisko. To, czego my ludzie najbardziej się boimy, to jest narażenie się na śmieszność, co ludzie powiedzą, a jak mi nie wyjdzie, to nic, spróbujesz jeszcze raz. Moim największym sukcesem jest to, że myślę, czuję i robię dokładnie tak samo. Że nie muszę iść na kompromisy życiowe, na które bym nie chciała chodzić. Że mogę być osobą wolną, że mogę podejmować samodzielne decyzje, że jestem pewną siebie dziś, a ciężko na to pracowałam, pewną siebie osobą, która ma też wielki przywilej wychowywania młodej i wspaniałej kobiety, jaką jest moja córka Marysia, wspierania drugiej mojej córki adoptowanej, która mieszka w Tanzanii, czyli Kabuli, że mam tylu wspaniałych ludzi dookoła, którzy mnie wspierają w trudnych momentach, a ja wspieram ich, kiedy mają gorsze dni. Bo tak naprawdę żadne zaszczyty, żadne tytuły, książki, to wszystko nie ma znaczenia, jeśli nie ma ludzi koło nas, takich naprawdę ważnych i bliskich naszemu sercu.